We're gonna start people looking at us because you know, this isn't a very touristy area.
Możemy budzić podejrzenia. To nie jest turystyczne miejsce.
They definitely don't see people with cameras coming here.
Rzadko widuje się tu kamery. Za fasadą spokojnego miasta North Hills skrywa mroczną historię korupcji. To centrum syndykatu seks-szantażu Marii Cabreras. Mamy powody przypuszczać, że królowa wciąż jest w grze.
They invest into security, invest heavily on firepower, rubbing elbows with, with, with politicians around our jurisdiction and other provinces as well.
Dużo inwestują w bezpieczeństwo, w broń. Mają kontakty z ważnymi politykami, tutaj i w innych prowincjach.
So her power and influence just goes far reaching us.
Ich wpływy sięgają daleko. W mediach społecznościowych Marii pełno jest jej zdjęć z lokalnymi politykami. Ma własny klub fitness i ośrodek młodzieżowy, gdzie podobno szuka nowych rekrutów.
It's here.
Miejscowy producent sugeruje, żebyśmy ukryli kamery. Zwracają uwagę.
I mean, I'm a little anxious just because of all the warnings and people have told us we shouldn't come.
Trochę się boję. Ostrzegano nas przed tym miejscem, ale mam nadzieję na rozmowę.
But I'm hoping we'll find someone to talk to. Yeah, I think this is it.
To chyba tutaj.
It's we're in the thick of it now.
Jesteśmy w samym środku.
Hi. Can I ask you a question?
Przepraszam. Tak?
Yes. Okay, Fred, maybe put the camera down.
Fred, odłóż kamerę.
Hi. What? What is Maria Cabrera?
Kogo pani szuka? Marii Cabreras.
Maria. You just come.
Proszę jechać za mną.
Okay. Okay, you can put the cameras back up.
Możesz wyjąć kamerę.
What is this, like the mayorship?
To siedziba burmistrza?
Oh, it's like the city hall. Okay.
Urząd miasta?
Can you come with me? Yeah, so this is like the city hall?
Proszę za mną. To ratusz?
Uh, small city hall. Small city hall.
Mały ratusz.
Okay, and they can help me maybe?
Rozumiem. Pomogą mi?
Maybe. Okay.
Być może. Mają tu spis.
They have the records.
Spis. Spis mieszkańców.
Okay.
Zobaczymy.
Thank you.
Dziękuję.
Hi, Mariana.
Dzień dobry, jestem Mariana.
Mariana.
W ratuszu spotykam dwie kobiety.
We're looking for somebody that I think lives in this region.
Szukamy kogoś z tych okolic.
Uh, her name is Maria Cabrera.
Marii Cecilii Cabreras.
Maria Cecilia Cabrera? She doesn't live here anymore?
Już tu nie mieszka? Mówią, że Maria nie mieszka już w North Hills, ale została tu jej siostra.
The sister lives here.
Siostra tu mieszka gdzie?
You know where the sister lives?
Po krótkiej rozmowie postanawiają nam pomóc.
Okay. The sister of Cabrera.
Siostra Marii Cabreras.
Okay.
Wspaniale.
Great. And if you can accompany us, that would be great.
Pojedziecie z nami?
Kiedy wydaje się, że jesteśmy blisko celu, jedna z kobiet dokądś dzwoni i wszystko się zmienia.
Okay. I think uh, Dan, who's our local producer, was just talking to them.
Dan, nasz lokalny producent, z nimi rozmawiał. Tak, wiem.
Hi, Dan.
Policja pyta, co tu robicie.
The local police here are trying to uh, know what our purpose is.
Uh, they want to figure out what we're doing here.
Chcą wiedzieć, co robimy?
The local
Yes,
Tak.
police is coming.
local police, because people here are alarmed.
Miejscowa policja? Tak. Ludzie się niepokoją.
They're alarmed.
Ludzie?
Should we be worried?
Tak.
Yes, I think they're going to stop us from filming.
Mamy się martwić? Tak, zakażą wam filmowania.
Oh, they're not gonna allow us to film anymore.
Filmowania? Tak. Nie porozmawiamy z siostrą?
So you don't think we can go and talk to the sister?
Nie, musimy na nich poczekać.
We have to, uh, because we have to wait for them. So
So we can't?
Mogą nas wygonić, bo nas
they kick us out.
Oh, they can kick us out.
wygonią.
Okay.
Jasne, dzięki, Dan.
Thank you, Dan. Yeah, so people here are alarmed.
Ludzie się niepokoją, bo widzieli kamery.
Uh, they've called, they've seen the cameras, they've seen our car with a bunch of foreigners driving around, and, uh, and they're coming to ask us questions.
Widzieli samochód z obcokrajowcami, którzy zadają pytania.
He thinks that they're gonna shut down our filming immediately, and they're ask, they're gonna ask us to leave town.
Dan myśli, że zakażą nam filmowania i poproszą o opuszczenie miasta.
What's happening?
Dan, co się dzieje?
What's happening?
Hey, she's the for the barangay.
Ona jest z władz miasta.
Hi, how are you?
Witam.
Mariana.
Jestem Mariana.
Where's your permit?
Macie zgodę na filmowanie?
Ah,
Okay, so who, who, who is this lady, sorry?
Kim jest ta pani?
Uh, from ano yun, volunteer
volunteer tanod.
Ochotnicza Służba Bezpieczeństwa.
security.
Volunteer security.
Ochotnicza?
Yes.
Tak.
We just want to see if we can find uh, Maria Cabrera or her sister.
Szukamy Marii Cabreras lub jej siostry.
So she can't do anything because the, the leader is
Ona nic nie może zrobić, dostała rozkaz.
Oo.
told told her.
Oo, baka matanggal ako.
Oh, the leader called you and said that we have to leave?
Mamy opuścić miasto?
Yes.
Tak.
Can somebody show us where Maria Cabrera's sister lives?
Ktoś pokaże nam, gdzie mieszka siostra Cabreras?
Uh, kahit wala daw
Without cameras, nothing.
Bez kamer.
na si Maria.
Hindi pwede.
Nie.
No, no.
No, no, no.
Hindi kasi baka hanapan ako ng ano eh, na nag, ano ako
Rozumiem.
She she
eh, ulit eh.
Nie pokażę wam.
Why?
Dlaczego?
she's afraid.
Boi się.
Go to ah, main Tigbi para mabigyan.
You don't want to show us to leave.
Nie chce nam pokazać.
Okay, so they...
Prosi, żebyście odjechali.
Okay, thank you.
Jasne. Dobrze, dziękujemy.
Thank you.
Thank you.
Nasza obecność wzbudziła podejrzenia. Nasz lokalny producent się denerwuje.
Yeah, okay.
Guys, I think we, we need to go.
Powinniście już jechać.
We need to go?
Tak?
Yes,
Co się stało?
What happened?
Tu nie jest bezpiecznie.
it's not safe here.
They're telling you guys you have to leave right now.
Powiedzieli ci, że mamy odjechać? Tak.
Okay. Do you want to get back into the car?
Jasne. Wsiadasz?
Nobody wants us here.
Nikt nas tu nie chce.
Yeah, the idea is nobody wants us here.
Jako dziennikarka nie cierpię odpuszczać.
I'll leave you know.
Zaangażowałam się w tę sprawę i czuję, że jestem winna Cindy, mamie Jake'a, jak najwięcej wyjaśnień. Ale ci szantażyści są całkowicie bezkarni.
Hello.
Dlatego dziwię się, kiedy nasz producent mówi o kimś, kto odbywa karę w pobliskim więzieniu za seks szantaże i chce z nami rozmawiać.
Hello. Hello.
Siedzą tu najróżniejsi przestępcy. Więzienie jest bardzo przeludnione. Poznaję niejakiego Diega. Mieszka w celi z kilkunastoma więźniami. Ile masz lat?
How old are you?
Uh, I'm twenty-five years old.
Dwadzieścia pięć. Jest tylko o kilka lat starszy niż Jake, kiedy odebrał sobie życie.
So was it men
Szantażowałeś mężczyzn?
I think woman.
Kobiety.
Women?
Kobiety?
Yes.
Tak. To coś nowego.
Oh, that's the first time we heard that.
Diega aresztowano za szantażowanie Filipinek poprzez aplikacje randkowe. Teraz przyznaje się do innych przestępstw.
My friend and I is scamming other people in other country.
Kantowaliśmy ludzi w innych krajach.
Like which countries?
Jakich?
Yes, Canada, Australia.
Stany Zjednoczone, Kanada, Australia. Diego mówi, że nie pracował dla Marii Cabreras, ale pewnego dnia postanowił użyć jej metod.
We spent time in the United States with families who lost their sons um, because they committed suicide because of sextortion.
Znam rodziny ze Stanów Zjednoczonych, których synowie popełnili samobójstwo przez seks szantaż.
Really?
Naprawdę?
You never heard that?
Nie wiedziałeś?
No one ever said, I'm going to kill myself if you continue asking me for money, blackmailing me?
Nikt nie zagroził, że się zabije, jeśli nie przestaniesz?
Yes.
Zagroził.
Did they, did they
Zabił się?
Yes.
kill themselves?
Tak.
They died?
Zmarł?
Yes.
Tak.
How did you find out he, he killed himself?
Skąd wiesz?
Because uh, camera of his laptop was on.
Miał włączoną kamerkę.
Oh, that's horrible. And you saw it happen?
Straszne, widziałeś to?
Yes.
Tak.
What did you say? Didn't you ask him to stop?
Nie próbowałeś go powstrzymać?
We chatted him, but she set up a rope, then he committed suicide.
Rozmawialiśmy, ale się powiesił.
That is horrible.
Koszmar.
How much money were you trying to get from him?
Ile od niego chciałeś?
Only one thousand dollars.
Tylko tysiąca dolarów.
one thousand
Yes.
Tysiąc.
dollars.
Tak, ale myślę, że nie dlatego się zabił.
Yes, but I think value of money is not the reason why he killed this himself.
To dlaczego?
So why do you think he committed suicide?
Chodzi o godność.
The their dignity. Because of his videos that I'm taken to him.
Miałem jego nagrania.
I think he's scared, very scared.
Bał się. Bardzo. Płakał i prosił, żebym przestał.
Because of the time he's crying and saying, please stop, please stop.
So if he was begging you to stop, why didn't you stop?
Dlaczego nie przestałeś?
Because he didn't send money.
Nie przysłał pieniędzy.
Sinabi po namin eh, edi gawin mo.
Powiedzieliśmy, że może się wieszać.
Wala kaming pakialam.
Nie, naprawdę?
No, you did not. So you said, you said, just do it, I don't care?
Yes.
Tak.
Why?
Dlaczego?
Others same, saying that same word.
Inni mówią to samo.
So you thought he was lying, just bluffing, because others had said the same
Myślałeś, że kłamie, bo inni tak mówili?
Yes.
thing.
Tak.
But nobody had actually done it.
I nikt się nie zabił?
Yes.
Nie.
Nobody had actually died. Sure, nobody else did it?
Jesteś pewien?
I don't know.
Nie wiem.
We spent time with the mothers of kids who committed suicide and, and seeing their pain and seeing them cry.
Rozmawialiśmy z matkami dzieci, które się zabiły. Widząc ich ból...
Sorry, I'm gonna get emotional, but it's, it's very, very hard to know that this is happening.
Wybacz, wzruszam się, ale to straszne.
And to now be with you here and seeing somebody who in many ways was responsible for somebody, for somebody's He's dead, right?
A teraz rozmawiam z kimś, kto może być odpowiedzialny za czyjąś śmierć.
Do you know that he committed suicide because of what you did to him?
Zabił się przez ciebie?
I think I'm the responsible person in this scenario din.
Gdybym za to odpowiadał, miałbym wyrzuty sumienia.
Nagsisisi, nagsisisi po ako. Nalulungkot sa pangyayari na yun.